Przełożyć i wkręcić. Siemaneczko, witam na kanale KrzychuTrenuje, a dziś nowości. A co to takiego, to zaraz się przekonacie, że co? Narzędzia, podstawa, nożyk, żeby odpakować i działamy. Mamy sobie od pierwszej paczki troszeczkę profili, ławeczkę, dodatkowe oponki, oponki oczywiście do hantli awaryjnie, gdyby coś się stało, to oczywiście sobie wymienię takie oponki i myślę, że nie ma sensu nagrywać, jak to składam, tylko od razu będziemy sobie coś tam podgadywać, jak będzie to już złożone, także widzimy się za chwilkę. A jeszcze tak w roli przedstawienia jest to stojak, ławeczka, czyli według mnie podstawa każdej domowej siłowni i coś, czego mi ostatnio brakowało. Także sprzęt już prawie złożony. Z małą kawką zajęło mi to około piętnastu minut, oczywiście bez pośpiechu. Tutaj ktoś, kto nie ma profesjonalnych narzędzi, dostaje w gratisie takie dwa klucze, nazwijmy to, i tak się prezentuje. Według mnie, jak za tą cenę, bardzo fajna, dla wymagających sztywna, także będzie można wyciskać. No i kawusia, lecimy dalej, składamy dalej i zobaczymy, co tam trzeba jeszcze dopowiedzieć. Jak na razie jestem bardzo zadowolony. Fajne, fajnie wszystko po, porobione, fajnie można podokręcać, poregulować. Tutaj ten element zalecałbym Wam na samym końcu już poskręcać, żeby sobie fajnie wypoziomować ją i żeby sobie ustawić każdy skos pod siebie. Także bardzo, bardzo spoko. Sprzęcik prezentuje się tak. Oczywiście z gryfem będzie to większy efekt, ale obecnie jest to naprawdę bardzo solidne, bardzo fajnie wykonane. No i na czym mi zależało, ponieważ są różne modele ławek domowych, to na tym, żeby ta gąbka nie była za gruba, żeby była sztywna, będzie się lepiej wyciskać. No i już pierwszy trening ma za sobą i naprawdę bardzo dobrze się na niej trenuje. Jedyny minus to jak zawsze zbyt Wąski rozstaw tej tylnej, nazwijmy sobie to łapy. Ja bym zrobił tutaj sporo szerzej, ale o tym warto będzie wspomnieć. Napiszę po prostu maila do Marbo, że jest w tej ławce taki minus, bo każdy, kto kupi, na pewno będzie też na to troszeczkę narzekał. Cała konstrukcja jest oczywiście stabilna, ale po prostu szersza ta łapa z tyłu by była dużo lepsza. Z przodu jest ok, jest dość szeroka i naprawdę ławka na duży plus. Stojak również bardzo solidny, chociaż przy większych ciężarach myślę, że jak ktoś będzie trenował, to sam się przekona, że jest to naprawdę fajna, solidna konstrukcja. Oczywiście mógłbym taką wyspawać, ale koszty spawania, koszty malowania, wycinania lub robienia hakownic będą też niemałe. Orientując się po Allegro na za właśnie profilami, to też bardzo zbliżony koszt do zakupu takiego. Tutaj mamy możliwość rozkręcenia sobie w przypadku, gdy będzie nam ten sprzęt chwilowo przeszkadzał, przesunięcia czy przestawienia sobie, wyregulowania na szerszy. Oczywiście można sobie tutaj odkręcić, dołożyć jakiś płaskownik gruby, czy po prostu wydłużyć, zrobić sobie dłuższą taką, takie ramię po prostu dłuższe i będziemy mieli szerszy. Ja jestem naprawdę bardzo zadowolony, każdemu polecam. Oczywiście nie będę porównywał tamtej ławki z tą, chociaż według mnie jest mi dużo wygodniej robić skos na tamtej ławce i skos ujemny, ale to też ma wady i zalety, bo taka ławka myślę, że nie zda egzaminu, gdy będę robił barki pięćdziesiątkami. Chodzi mi tu o stabilność tego sprzętu, także na pewno będzie jakiś minusik, ale reasumując, cena do jakości jak najbardziej na duży plus. Polecam każdemu, kto szuka sprzętu do piwnicy czy do domowej siłowni. Naprawdę mega fajny sprzęcik. Tutaj jeszcze takie małe porównanie z ławką profesjonalną. Już łapię ostrość, także widać, myślę, że sporą różnicę.
Wagi jest też bardzo, bardzo duża różnica, ponieważ ta ławeczka waży około dwudziestu kilogramów, a ta około czterdzieści pięćdziesiąt. Także przy przenoszeniu oczywiście ta będzie dużo wygodniejsza. Patrzyłem tu też pod względem właśnie tego stojaka, żeby była wygoda przy przenoszeniu. Gdy robię przysiady, łatwo będzie ją odsunąć. Tutaj fajnie jakby Marbo zastosowało dwa kółka, ale to też wspomnę im w mailu, ponieważ dużo osób mi pisze, że mógłbym pozbierać te komentarze, porobić screeny. Kto jakie uwagi ma, również piszcie w komentarzach. Ja będę sobie screenował i takiego jednego maila sobie utworzę, co by się przydało poprawić w sprzęcie domowym i co by się przydało poprawić w sprzęcie profesjonalnym. Oczywiście moja opinia nie może być jed-, jedną, jedyną opinią, ponieważ myślę, że na to nikt nie będzie za bardzo zwracał uwagi. Ale tak, w tej ławce minus to brak skosu ujemnego, brak kółek do przemieszczania się tą ławką i to chyba tyle z minusów. A w tej ławce minus to na pewno szerokość tej łapy z tyłu. No i tak chyba więcej minusów nie widzę. Zrobiłbym tą ławkę z grubszego profila. Profil jest tu chyba czterdzieści na czterdzieści, a ja bym zalecał zrobić to z profila pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tak jak jest to zrobione w wyciągu i siedzisku. Byłoby to mega komfortowe. Przy użyciu tej maszynki byłoby naprawdę spoko. I też wiem, wiele osób pisało tą maszynkę. Oczywiście jeśli będzie dużo komentarzy i zapytań o nią, również screeny polecam. I może Marbo wróci do niej, bo jest naprawdę mega sprzęcikiem. Siłownia obecnie tak się prezentuje. Troszkę jeszcze jest tych braków. Plan już wisi, pasy wiszą. Tutaj z Monstera opaski na nadgarstki, które mam już chyba z trzy cztery lata. Dalej ich używam. Naprawdę też Wam polecam firmę Monster, naprawdę spoko. Pasów używam zwykłych, takich jednych z tańszych, ten Power Systemu stówkę. Jest naprawdę spoko przy mocniejszych ciągach. Ten zwykły używam do podciągania z ciężarem i takie tam. Także, a tu jeszcze wspomnę o tych oponkach na hantle. Zakupiłem sobie je w celu, gdy mi się coś uszkodzi w takim hantlu.
To sobie wtedy wymienię i nie będzie z tym problemu. Fajnie jest właśnie w tych hantlach to, że wystarczy sobie odkręcić tą śrubę, ściągnąć krążki w miejscu, gdy mamy tą gumę załóżmy przerwaną, wtedy ściągamy sobie aż do tej właśnie przerwanej, wymieniamy, zakładamy z powrotem i hantel jest jak nowy. Nawet gdy, gdy nam się coś tu porysuje, czy ktoś nam rzuci tym hantlem, wygnie się rączka, wszystko po taniości można sobie wymienić, także cena, jakość i nazwijmy sobie to serwisowanie tego sprzętu również na mega, mega duży plus. Także polecam firmę Marbo. Jak widzicie, mam tego sprzętu sporo, a będzie jeszcze więcej, ponieważ jestem mega zadowolony z tej firmy, z takiej, z takiego kontaktu klient, sprzedawca również. Tutaj chcę pozdrowić pana Miłosza, który pomaga mi realizować te zamówienia i w razie gdy coś jest nie tak, pomaga mi w wymianie czegoś. Także podaję Wam maila poniżej filmu i również korzystajcie. Jeśli będziecie mieć jakąś usterkę, piszcie do pana Miłosza, powołajcie się na KrzychuTrenuje i również Wam pomoże tam wymienić, jeśli będzie coś uszkodzone. Także o tym warto pamiętać. A czy będzie w przyszłości kod rabatowy? Tego nie wiem. Fajnie by było. Oczywiście na maila, na który będziecie składać zamówienia i wpisywać w treści KrzychuTrenuje, otrzymacie rabat. Rabat będzie w zależności od wielkości zamówienia, także czym więcej zamówicie, tym większy rabat otrzymacie. Być może w przyszłości pomoże mi to w rozwoju siłowni, choć nie ukrywajmy, za wiele już nie brakuje. Także dzięki za uwagę. Jeszcze coś sobie zaraz dopowiemy. Pozdrowionka. Także z takich rzeczy, które warto wspomnieć, myślę, że już wszystko zostało powiedziane. W kolejnym materiale sprawdzimy sobie wytrzymałość tej ławeczki, czy ujdzie na niej wyciskać sześćdziesiątki. Także bądź, bądźcie na bieżąco, subskrybujcie kanał, obserwujcie, bo niedługo spodziewajcie się mega fajnego konkursu. A jaki to konkurs, to się sami przekonacie. Pozdrawiam wszystkich komentujących, którzy życzą powodzonka, a nie wbijają szpilkę na każdym kroku, że to czy tamto. Także pozdro dla Was. Trzymajcie się. Hej!